Cześć wam wszystkim. O, takiego widymka uchowałem. Ostatni raz na filmiku. A wiecie czemu? Zawsze mówiłem, że jest dziwny. Ale on jest dziwny, bo jest niewidomy. Całe źrenice ma rozlane. On nic nie widzi. Stare go już za bardzo nie karmią. I niestety dzisiaj będzie utylizacja. Szkoda, taki pamiętliwy film nagram. Kolega mi powiedział, ty zobacz, czy on czasami... Zobaczcie. O. Nic, zero. Zero reakcji. Jakiejkolwiek. Nawet ruchu żadnego nie ma. Spodziewalibyście się? Pierwszy taki przypadek w życiu. Jak był mały, no i jeszcze dopóki nie dorósł, to go karmiły stare. Już zauważyłem, podchodziły do niego i go w główkę dziobały i wtedy go karmiły, nie? Ale dzisiaj już go będę musiał zutylizować. Zobaczcie, Berlin. Widem. A te stare to są takie mądre. To jest po tamtym samcu. I gdzieś tu samiczka. I po tej samiczce tej kapciatej fajnej. Bardzo fajna też rasa od kolegi. O, zobaczcie, takie mi się też uchowały. Kapciuszki. O, zobaczcie. Jakie. Są takie kapciurki. O tak. Samiczka. Piękne buty. Ten ma jeszcze lepsze. Ten jeszcze jest, o, tu jest samczyk, taki bardzo fajny też. Tak? Nie, to to wleciało. Gdzie on jest? Tam jest, na górze. Też bardzo fajny samczyk. A to samiczka. I tu są jeszcze te czerwone też. Kapciurki fajne. O, tu drugi.
Czerwonek. A jeszcze są takie... Tu się wylęgły. Nie, tu jeszcze się nie wylęgły. Tu się wylęgły dwa takie czarne. Jak ten, co będę go musiał zutylizować. I tu są jeszcze dwa takie fajne. O. Dzisiaj film o widymach. O, te też będą fajne. O, po moim rozpłodowcu. Takie buty. Pałki duże. A tutaj taki ciemniejszy. Też kapciaty ładny. To tu są takie dwa. Dwa, dwa, dwa. I, i, i. Ale te czerwone. Te czerwone też są fajne. O, takie powychodziły. Zaraz pokażemy. O. Tu ma kapcia zniszczonego, co ma obrączkę. Bo je, powiem szczerze, że troszkę przegapiłem. O, i tam gdzie mają obrączki, to mają takiego zniszczonego, ale tak to to buty, pióra grube, ładne berlinki wyszły. O, tu jest ten samczyk. O, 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 tam. Tam jest. O, mama i tata jego. A tu są te maluchy. One są tu. Dwa czerwonki. Ta samiczka fajna. No, tamten też niezły. Może też samiczka. Kapcie ogromne. Najlepszy to jest ten, ale o. Nic. O, widzicie? Zobaczcie. O, jak dziobem dziobie. Jak się dotknie dzioba, jeść chce pić. Mówię. Gołąbek. No piękny jest gołąbek. Żadnych białych piór w łapciach. Cała się świeci, dzióbek taki jasnawy. Ale niestety, tamten idzie. Dzisiaj go skończę mu mękę, bo... A tu mama, tu się też wylęgły. Jeszcze dwa, o widzicie? Mam cztery takie czarne. Więc, więc coś tam będzie fajnego. I mam jeszcze niespodziankę. O, te paluchy to tu siedzą. Straszna burza, nie wiem czy słychać to dzisiaj w gołębniku trochę. O, zobaczcie co się dzieje. Dzisiaj już sobie nie polatają. O, jakiegoś białego pocztowego złapałem. Też.
No i coś wam jeszcze tu pokażę. Coś wam tu pokażę. O! Dorobiłem się w końcu. Blauwinderków. Na razie siedzą tu na kwarantannie. Kolegę serdecznie pozdrawiam. Gołąbki super. Może będą dwa samczyki. Ja młode, to jest samczyk młody. Cztery lotka do zrzucenia. A to jeszcze tak popiskuję. Ale fajne, podobają mi się. Właśnie takich szukałem. Średniodziobych, nie krótkodziobych, bo krótkodziobych nie chciałem. Średniodziobe. Takie właśnie sobie wymarzyłem. Na razie są, mówię, na kwarantannie. I co? I będą sobie z widymami siedziały. Dokupi się do pary. Może z parę dni niech sobie posiedzą, ale są bardzo zadbane gołębie, więc nie ma co je tu długo też trzymać, bo są bardzo zadbane. Fajne gołąbki, kapcie potężne. No mówię, szkoda tego czarnego, ale no co. O, i tak to u mnie jest. Tam biały pocztowy w klatce siedzi jakiś, ale bób bez obrączki tam. Będę musiał. Samica gdzieś poleciała rano od tamtego po-, pocztucha. Nie wiem. A ten tu siedzi, o. Do okienka się dobija. Jutro kolega przyjedzie do mnie z Łodzi. To go może dam do Łodzi, niech go wywiezie, wypuści, nie wiem. Jeszcze w niedzielę będę w Łodzi, to, to go też, jak przyleci, to go jeszcze raz puszczę. Nie ma co. No i tak to jest z tymi gołębiami. Berlinki się lęgną powoli. O, tu już ten się pierzy. On miał takie białe piórko przy łapciach. Ale też już ten się pierzy. Na pewno ten będzie do sprzedania, bo wyda się go komuś. I tyle, no trzymajcie się. Narka.